Siema ziomy. Nie wiem, czy to widać od razu, ale yy, wykonałam makijaż permanentny brwi i tak sobie pomyślałam, że w sumie to będzie bardziej przydatny i taki życiowy filmik niż te wszystkie inne, które robię na co dzień. E, więc dzisiaj powiem o moich takich doświadczeniach, mniej więcej jak to wyglądało, czemu się zdecydowałam i jakby jak był sam przebieg jakby samego zabiegu. E, jestem dzień po, wczoraj to było wykonane, więc jestem tak totalnie na świeżo i mam to wszystko też w głowie, też wszystko jak to tam wyglądało, więc mam nadzieję, że jakieś ciekawe informacje Wam tu przekażę. Jeśli macie jakieś pytania, to oczywiście zadawajcie na dole. Jeśli czegoś tutaj nie powiem, to też postaram się na wszystko odpowiedzieć, jak tylko będę w stanie pod spodem. No jeśli jesteście zainteresowani tematem, to oczywiście poproszę o łapkę w górę, o subskrypcję kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. I lecimy. Ja sam makijaż permanentny chciałam wykonać już od bardzo dawna. Już naprawdę to są lata, jak to zaczęło tak powoli wchodzić, tak nieśmiało, że tak powiem, w tych wielkich miastach, że zaczęło się w ogóle wykonywać makijaże permanentne, to ja już wtedy byłam zainteresowana tematem i jakby o tym, żeby zrobić sobie brwi, ja myślałam od bardzo dawna, ponieważ na pewno wiecie, widzieliście przynajmniej w filmikach takich pod spodem chociażby, że ja w momencie, gdy nie mam nic na twarzy, bo teraz mam tylko te brwi, nie mam nic zrobionego więcej nigdzie, że tak powiem, ani podkład, ani nic, widać, że jest piękne przebarwienia i, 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 i trądzik i jak zwykle wiadomo jest super. Anyways, um, myślałam o tym już od bardzo dawna, ale wtedy się trochę przeraziłam i bałam się tego, że po prostu ten efekt, który zostanie wykonany, będzie mi się nie podobał. Jakby to jest pewnie y, główny problem, że tak powiem, dlaczego ludzie się nie decydują robienia y, samego makijażu permanentnego, nawet gdyby bardzo tego chcieli, że tak powiem. Y, ja to rozumiem, bo ja też jakby w tym miejscu byłam. Y, Bo po drodze moja mama wykonała sobie właśnie makijaż brwi już lat temu, też nie wiem, z siedem, myślałyśmy o tym ostatnio, ale nawet się nie doliczyłyśmy dokładnie, ile lat już to temu zostało wykonane. I jej brwi, szczerze mówiąc, dla mnie mi się w ogóle nie podobały, ponieważ ona wtedy, już te x lat temu, no nie oszukujmy się, technologia była trochę gorsza, jakby same sposoby wykonywania y, takich brwi to nie było do końca to. Y, I moja mama y, ma praktycznie niemalże tatuaż wykonany na y, brwiach i jest on niemalże czarny. Teraz z czasem on się też tak trochę jakby wyblekł i jakby jest też taki, powiedzmy, szaro-czarny. Y, Podczas gdy moja mama też jest jasną blondynką z jasną karnacją jakby, więc y, szczerze mówiąc, ja po tym jak zobaczyłam, jak to u niej wygląda, to się jakby od... Um, wyleczyłam się po prostu z tego makijażu permanentnego i pomyślałam sobie, że hej, no nie, bez jaj, y, mogę żyć bez tych brwi, jest okej. No, znaczy nie, żeby to mi było jakoś najbardziej w świecie potrzebne i jakby definiowało mnie to jako człowiek, że to jest najważniejsza rzecz, którą muszę zrobić, bo jak nie, to beznadzieja, ale no wtedy jakby się pożegnałam z tą wizją brwi i pomyślałam sobie, że hej, spoko, nic się nie dzieje, daruję sobie to. I, ale ostatnimi czasy wróciły do mnie te myśli o tym makijażu permanentnym, bo jakby są coraz bardziej nowe metody, to można zrobić takie lekkie jakieś tam wprowadzenie henny, które tam się utrzymuje tam do dwóch miesięcy, więc to nie jest taki długotrwały efekt, więc żeby w ogóle też obczaić, jak to mniej więcej wygląda i jakoś tak mm, delikatnie, że tak powiem, zacząć, żeby w ogóle pomyśleć o tym, czy by nie zrobić sobie takiego permanentnego makijażu, który będzie naprawdę ze mną na długie miesiące, być może nawet lata.
E, I wtedy też jakby coraz więcej gadałam z różnymi osobami w swoim otoczeniu, które też są jakby zainteresowane tematem, e, i jakby wiele osób mówiło, wow, super, ja też bym bardzo chciała zrobić, ja chciałam zrobić, ale tak tylko sobie mówiliśmy, że ej, no ja bym chciała zrobić, a się nie robiło przez lata niemalże, więc tak to wyglądało. Em, ale w momencie, gdy teraz przyjechałam tutaj do Polski, to już tak wtedy sobie pomyślałam, że hej, chyba, chyba serio chciała obczaić te, te brwi, już tak od pół roku mniej więcej o tym tak na serio z powrotem zaczęłam myśleć. E, I moja mama w międzyczasie sobie zrobiła kreski, em, tutaj przy linii, e, rzęs, tak, e, takie delikatne, zagęszczające, zagęszczające właśnie linię rzęs, e, w nowym miejscu dla siebie, ponieważ tam, gdzie wykonywała te brwi te x lat temu, to to miejsce już zostało zamknięte, tam się gdzieś przeniosło, to gdzieś tam jej ktoś polecił, żeby pójść tam do tego nowego miejsca. I te kreski jej mi się bardzo podobały. I właśnie mama powiedziała, że hej, oni też tam wykonują te, e, te brwi, to um, chodź ze mną, bo ja sobie robię korektę, to ty obczaisz sobie, jak to w ogóle wygląda, co ta kobitka powie na to, y, taką jakby wstępną konsultację, żeby wykonać. No to stwierdziłam, dobra, spoko, jedziemy. I to miało miejsce w środę, chyba piątego maj, czy jakiś taki, albo nawet, chyba tak, piątego maj to był, była środa piątego maja, dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. E, I, e, po prostu chciałam obczaić, co ta kobitka powie na te moje brwi. Ja tam przyjechałam pomalowana, żeby zro-, jakby zrobiłam sobie takie swoje brwi, które robię zwyczajowo właśnie, jeśli chodzi o make-up, e, żeby też ta kobitka miała wyobrażenie o tym, e, jak ja lubię, żeby moje brwi wyglądały i co jest jakby w tak moim wyobrażeniu o tym, jak moje brwi powinny wyglądać, że tak powiem. E, I to też był bardzo dobry ruch i bardzo Wam polecam takie coś zrobić, bo przecież brwi tak można sobie zaraz zmyć i to nie jest żaden problem, ale też daje to taki ogląd, szczególnie w momencie, gdy Wasze brwi wyjściowe, a te umalowane, y, diametralnie się różnią, bo w moim przypadku, jak wiecie, właśnie ja to brwi niemalże nie mam, jestem po prostu praktycznie, że tutaj nic nie widać, żeby tam cokolwiek było, więc, y, różnica jest diametralna, więc to polecam Wam zrobić. E, no i ta kobitka też tak popatrzyła chwilę na te moje brwi już jakby jak, w momencie, gdy je zmazała, e, znaczy się zmyła ten makijaż, to stwierdziła, że jest okej, że jakby tutaj naturalnie, jakby ja mam włoski, które naturalnie jakby idą, mm, one są po prostu bardzo cienkie i jasne, dlatego są po prostu niewidoczne praktycznie, ale jakby mam włosie na całej długości, nic tam nie trzeba domalowywać, ale nic tym innego robić, tylko po prostu iść naturalnie za łukiem, jakby za moim naturalnym włosiem, e, i to będzie wystarczające, e, raczej jasny kolor dla blondynki, e, no i tego typu jakby rzeczy, tak stwierdziłam, że, że jest okej, że tutaj jakby wszystko się powinno też ładnie przyjąć, nie powinno być żadnego problemu. E, I po prostu umówiłyśmy się na jakąś tam datę od-, odległą o ponad miesiąc. E, I to też tak wygląda, że macie full jakby, już mi wtedy to powiedziała, że jest jakaś full ankieta, że robimy rysunek wstępny, żeby jakby ona mi zasugerowała, jak ona by chciała, żeby te brwi wyglądały, ja jej zasugeruję, jak te brwi chciałabym, żeby wyglądały i gdzieś tam się spotykamy po środku w tym jakby końcowym efekcie już, jakby zanim w ogóle dotknie Cię jakakolwiek maszynka y, Twojego ciała.
Więc pomyślałam sobie, że dobra, luzik, spoko, umówię się, to tam miało być bodajże jedenastego czerwca ten cały zabieg, bo też jakby terminy są dłuższe, bo wiadomo, po covidzie wszystko było zamknięte i teraz się po prostu rzucili wszyscy jak nie wiem na co po prostu, jak na pomarańcze w P R L-u, więc, więc, więc tak stwierdziłam sobie, że ej, do tej pory to ja sobie jeszcze poobczajam takie różne portfolio różnych osób, w ogóle czym to się różni, jakie tam są te efekty i tak dalej. I jeszcze tego dnia wtedy, jak byłam na tej konsultacji, to kobitka powiedziała, że najlepsza byłaby opcja zrobienia metodą pudrową, ponieważ to będzie najbardziej taki subtelny efekt, szczególnie że właśnie w momencie, gdy ja mam dosyć taką właśnie jasną karnację, jasne włosy i tak dalej. No i stwierdziłam, dobra, super, dla mnie to, co Ty wszystko mówisz, ma sens, yy, spotkajmy się za te półtora miesiąca. Ale tak wyszło spontanicznie, że wczoraj po prostu ktoś tej kobietce odmówił yy, wizyty i ona spontanicznie, jak praktycznie, nie wiem, w przeciągu mniej niż godziny napisała, czy ja mogę zrobić sobie te brwi. No więc ja sobie myślę, a jolo, na co będę czekać, idę. No. E, I ym, wyglądało to mniej więcej tak, że na początku wypełniacie ankietę, która jest dosyć szczegółowa, ma tam trzy strony, to są różnego rodzaju oświadczenia, które trzeba podpisać, e, jakby też ym, wykonać ankietę względem tego, jakie tam były choroby przebywane, czy macie, czy nie macie jakichś tam wy w ogóle oznak grypy, jakichś, nie wiem, alergii, e, jakichś chorób skórnych, jakichś nawet takich pierdół, jak na przykład, czy nie używacie y, produktów na porost włosów, odżywek do rzęs i brwi i tego typu różnych rzeczy, więc tego jakby naprawdę tych pytań to było tam, no nie wiem, trzydzieści na pewno w samej tej ankiecie i jeszcze takie późniejsze oświadczenia względem tego, że właśnie jak, że jakby te informacje, to jak się powinno później zachowywać po samym zabiegu i to wszystko już jest uwzględnione jakby na etapie ankiety, więc też fajnie jakby dużo, dużo wątpliwości rozwiewa samo wypełnienie tych dokumentów. I tam na przykład yy, też było powiedziane, że ten makijaż się utrzymuje od, od sześciu do osiemnastu miesięcy. To w jaki sposób powinno się go pielęgnować, że właśnie nie można żadnymi tańkami nic, żeby tego też nie moczyć za bardzo. W momencie, gdy na przykład wykonuje się makijaż permanentny ust, no to nie pije się tam gorących napojów przez dwa tygodnie, jakiś tam alkohol, tego typu rzeczy, tak też tak generalnie nie za bardzo i tego typu różne informacje, które tam po prostu są uwzględnione, więc to polecam jakby dokładnie przeczytać. I później też tę ankietę się omawia już ze specjalistą, jakby co tam masz, że tak powiem, co tam jest ewentualnym przeciwwskazaniem, bo to też jakby na tym etapie wychodzą takie różne kwiatki, bo też się może tak okazać, że no coś będzie jednak problematyczne na tyle, że nie będzie można tego w zabiegu wykonać i tyle, nie? Więc jakby tutaj jest ten wywiad wstępny dosyć dokładny. I, i co? I w sumie to tyle. Jeśli też miałam jakieś pytania właśnie co do samej tej ankiety, też ja tam sobie spytałam się, że ej, jak to nie będę mogła pić napojów gorących, to ja nie przeżyję. A się okazało, że to chodziło akurat o ten właśnie makijaż permanentny ust i jakby ta ankieta była nie była, uregul- była, nie była uregulowana dla każdego rodzaju jakby mm, makijażu, tylko było cały permanentny był jakby wrzucony do jednego worka. No i spoko. Więc tutaj tak to wyglądało i, i co? I w sumie to tyle. I już zaraz potem przeszłyśmy do konkretów, czyli do rysunku. I ten rysunek też chwilę zajął, że tak powiem, dłuższą, jakby był wykonywany bardzo dokładnie, skrupulatnie już na tym etapie właśnie, że tak powiem, samego tego rysunku brwi. I to nie chodziło o to, że to Ci wypełniało całkowicie, całkowicie wszystko tak, jak ja mam teraz, tylko po prostu robiło się sam obrys jakby z zewnątrz tutaj i od dołu, nawet bez tego jakby zamknięcia, tylko tutaj i tutaj. I to naprawdę to było, no nie wiem, z piętnaście minut, wydaje mi się, że to spokojnie mogło zająć, naprawdę długo, żeby to było naprawdę dobrze, dokładnie wymierzone, też względem właśnie waszej osi i w ogóle wszystkiego. Ja to w ogóle jestem krzywa, mam krzywy nos, więc jakby te brwi nie są oczywiście idealnie symetryczne, ale my też nie jesteśmy idealnie symetryczni jakby, nie? Więc jakby się bardzo dokładnie wykonuje ten rysunek na wstępie. I w momencie, gdy Diana mi pokazała ten rysunek, to ja tak popatrzyłam na to i mi się wydawało, Boże, jakie grube i straszne są te brwi. Bo w momencie, gdy sobie zobaczcie, jak ja rysuję, rysowałam w sumie sobie, wykonywałam swój makijaż taki normalny na co dzień, w momencie, gdy mamy to, to to jest zupełnie co innego już tak naprawdę. A jeśli chodzi o sam kształt, wydawało mi się, że może by było fajnie, żeby były bardziej zadziorne, ale z drugiej strony właśnie kobieta powiedziała, że ja mam bardzo mimiczną twarz i też dużo się ruszam, więc wszystko musiało być na takim full relaksie robione, bardzo to też było istotne. Ale jakby sam ten kąt mi się podoba, jest dobry na długość, tylko mi się wydawało, że jakby sam rysunek mi się podobał tego, jak to wyglądało, ale mi się wydawało, że one są koszmarnie grube, jakby na tym etapie rysunku. Ale to też chodzi o to, że właśnie wy macie sam jakby obrys, a wypełnić tylko to, co jest w środku, więc nie dość, że one już mi się wydają grube, to one jeszcze jakby mm, przez ten rysunek były jeszcze sztucznie bardziej jakby podbite, jeszcze bardziej pogrubione. E, ale pomyślałam, dobra, <sighs> dobra, widzę, że to wygląda spoko, jeśli pani mówi, że to też się jakoś tam wypłucze, zajdzie i tak dalej, to jedź, jedźmy z koksem. No i, i potem już było, był jakby sam e, zabieg mm, i to jakby zostałam jakby z tym całym rysunkiem i na sam początek bierze się taki pistolet, co wygląda trochę jak takie do coś do tatuażu, żeby tę skórę jakby naruszyć najpierw, żeby móc wprowadzić tam pigment. No i tam samo naruszanie tej skóry, wiadomo, tym właśnie tym takim pistolecikiem, taką piłką, nawet nie wiem, jak to w sumie do końca nazwać, szczerze mówiąc, a jak to się nazywa tak, do, tak profesjonalnie, to nie mam zielonego pojęcia. W każdym razie to nie było jakieś tam zbyt przyjemne, bo jednak ta skóra się narusza i był taki tam delikatny, można powiedzieć, że ból, ale naprawdę delikatny, taki dwa na dziesięć powiedziałabym, nic takiego jakiegoś tam strasznego. I zaraz jak już się właśnie całą tę brew na całej długości bardzo skrupulatnie, dokładnie rozdzieliło, że tak to ujmę, to od razu się nakłada taki żel chłodzący z znieczuleniem, więc on ten żel jakby w momencie, kiedy się go nałoży, tak trochę szczypie, no bo jest nałożony na taką, jakby nie było otwartą skórę, na taką rankę, ale zaraz chwilę to się tam uspokaja i potem już te kolejne dokładanie już tego pigmentu już przechodzi całkiem spoko. Cały czas czuć, że to coś się tam się dzieje, ale to już jest jakby mimo wszystko mniejszy ból. Znaczy ten pierwszy nie był duży, ale to już ma praktycznie, czuć, że coś tam się dzieje, jest taki dyskomfort, ale to już praktycznie nie jest nawet bólem, tak bym to ujęła. I to nie jest tak, że się nakłada tylko raz to i potem się jedzie cały czas, aż do samego końca, tylko nakłada się na jedno, Czeka się trochę, zmyła mi to jakby i już jechała jakby tym, tym pigmentem i tym właśnie pistoletem. I jakby też cały czas regularnie przecierała mi to też taką mm, wilgotną ściereczką, jakby to wycieranie też jakby pozbywało się jakichś tam, no wiadomo, czyściło się to cały czas na bieżąco, żeby dokładnie wiedzieć gdzie i co i jak ma się wprowadzić, żeby nic, żeby to było po prostu bardzo równomierne, więc tego wycierania było bardzo dużo i nawet to przecieranie tej brwi, bo wiedziałam, że naciąganie tej skóry tak dosyć mocno było bardziej bolesne niż sam ten pistolet, tak bym to ujęła. I w momencie, gdy się zaczęło się robić jedną brew, to w międzyczasie tam nałożyłam i na drugą ten, ten, też ten żel, powiedzmy, ze znieczuleniem. Zaczęła robić, ale chwilę później też go zmyła, więc to naprawdę relatywnie krótko, dosłownie dwie minuty, no trzy, nie wiem w sumie ile, ale dosłownie naprawdę chwilę ten, ten powiedzmy żel został nakładany, a w momencie, gdy już jakiś tam czas minął i już zaczęłam jakby z powrotem czuć tą brew, że jednak o, wraca ten ból, powiedzmy, to dołożyło mi kolejną warstwę, więc i to też się po chwili zmyło, więc tak ze, no chyba dwa razy wydaje mi się, że na każdej brwi miałam dokładany właśnie ten, ten żel, tak, dokładnie. E, no, więc to tak to wyglądało i po prostu ten pigment był do, dokładany i właśnie przez cały czas już relatywnie przecierany tą wilgotną szmatką, e, jakąś taką chusteczką czy czymś tam, e, ca, ta, ta, cała ta brew. Na samym początku, zanim w ogóle zaczęliśmy to nakładać, to też pani mi dała chusteczkę, w momencie mówiła, że na początku może tak być, szczególnie właśnie przed nałożeniem tego, tego żelu chłodzącego, tego jakby znieczulenia, że może być taka sytuacja, że na przykład kichnę, albo będzie, będą mi łzawić oczy czy coś, więc jakby ta chusteczka była w pogotowiu, bo jakoś takie różne reakcje nerwowe mogą się pojawić, no bo każdy ma jakby to inaczej unerwione tutaj, że tak powiem, okolice i tak dalej, więc tutaj jakby trzeba to uwzględnić. Mnie chyba najbardziej bolało fizycznie jakby ten najwyższy punkt, ym, że tak powiem, łuku brwiowego, ale taki najbardziej dziwny i taki tak ogólnie globalnie najbardziej bolący tak naprawdę yy, i dyskomfortowy jest jakby ten, to miejsce przy nosie, jakby ono tak się wydaje, że tak się wręcz wwierca, to, to jakoś strasznie dziwnie, dziwny i niefajny jest to, yy, jest to efekt, ale to nie trwa jakoś tak strasznie długo i to nie jest jakieś tak naprawdę bardzo straszne, mm, więc tak to wygląda. No i cóż, sam cały jakby zabieg razem z, z tą wypełnieniem ankiety, z tym rysunkiem i tak dalej, to trwa troszeczkę ponad półtorej godziny. Normalnie zapisane jest, że tak powiem, na klientkę przeznaczone są dwie godziny i właśnie to też, no, do tych dwóch godzin może to po prostu trwać robienie, robienie całych tych brwi, ale ten też ten rysunek zajął długo i tak dalej, więc podejrzewam, że fizycznie na fotelu jakby już, już z tym rozdziawioną tą brwią i fizycznie robionym, powiedzmy, tym makijażem, to to, nie wiem, może godzina to zajęła, to nie było wcale tak dużo tak naprawdę, więc całkiem spoko. No i co? I to chyba tyle z takich ważnych informacji, tak mi się wydaje. Nie wiem, co jeszcze powinnam powiedzieć, jeśli chodzi o samo fizyczne jakby przebieganie tego całego, całego zabiegu. Później właśnie teraz już jakby po tym wszystkim, no ale wiadomo, to jest jakby jakaś tam otwarta ranka, więc w ogóle należy tego praktycznie dotykać, o ile tylko się da. Wieczorem tylko należy jakby wziąć sobie najpierw wacik kosmetyczny, zwilżyć go delikatnie wodą i dosłownie tak, takim ruchem stemplującym, powiedzmy w tym taki sposób, tę brew tak przelecieć i potem to ponownie chusteczką suchą tę brew osuszyć. Więc to się robi przez trzy dni. Potem się zacznie, zacznie się powinien, powinien zacząć się robić taki delikatny strupek i też bardzo ważne, żeby nie wykonywać żadnych peelingu, żeby nic, żeby tego nie skubać, żeby to się jakby naturalnie samo złuściło, że jakby no, proces jakby regeneracji skóry sam tutaj zaistniał i żeby tutaj nic te, temu nie robić, bo wtedy się może zacząć paprać i właśnie goić znacznie gorzej. I teoretycznie te dwa tygodnie może właśnie trwać to wygajanie się. No i potem już powinno być całkiem spoko, no ale to też zależy od skóry tak naprawdę, bo każdy reaguje inaczej, więc dlatego poprawki się robi no, nie wcześniej niż miesiąc po właśnie zrobieniu tych brwi, bo taki te-, teoretycznie jakiś proces regeneracji skóry, złuszczania skóry i tak dalej trwa właśnie około miesiąca. Więc to też a propos używania różnych innych kosmetyków i robienia różnych innych rzeczy, ale to jakby to też to jest istotne, więc trzeba tego przestrzegać i na przykład trzy tygodnie przed, jakbyście się mówili, trzy tygodnie po wykonaniu zabiegu na korektę, to to jest za wcześnie generalnie, powinien być przynajmniej ten miesiąc. Lepiej, żeby było za długo niż za wcześnie w każdym razie. No i po tym całym też zabiegu, po tym wszystkim, jak to też się wygoi, to ten kolor też delikatnie powinien ulec zmianie, bo on, one są dosyć ciepłe, tak mi też wydają, że te brwi są relatywnie dosyć brązowe i teoretycznie one powinny się stać teraz bardziej neutralne. I też od góry jakby samo, sama ta góra też powinna się delikatnie wytrzeć, powiedzmy, jakby trochę się złuścić i tak dalej, więc one też jakby stracą na grubości i na intensywności i będą troszeczkę chłodniejsze, więc że tak powiem, to wtedy właśnie mi się wydaje, że będzie, że tak powiem, ideał wręcz, bo jakby sam kształt i wszystko mi się bardzo podoba i nawet teraz ta grubość mnie jakoś tak nie, nie przyrasta, szczerze mówiąc, e, tylko jakby, ale w momencie, gdy się jeszcze to delikatnie wytrzą, to w ogóle spoko, super i będzie na pewno wszystko e, git wyglądało, więc też wiedzcie, że na początku ten efekt będzie najmocniejszy, prawda? Ale jeśli chcecie, żeby te brwi były, że jednak jest zbyt delikatnie, chcecie tam jeszcze coś dołożyć, no to to się robi potem na korekcie, tak? Czyli dokłada się jakieś tam wszystko, coś, co chcielibyście trochę zmienić, już wiecie mniej więcej, w jaki sposób to się wygaja, jaki będzie ten efekt późniejszy, to wtedy jakieś ewentualne korekty się po prostu na tej poprawce ten miesiąc po, powiedzmy, wykonuje. No ja jestem, jak Wam mówiłam, jestem dzień po, więc jest, jeszcze te, te brwi są bardzo świeże. Ja czuję, że ta skóra cały czas jest taka wręcz goła, jakby odsłonięta, że to jest po prostu rana, to się traktuje jak ranę, więc to trzeba bardzo delikatnie e, się z tym obchodzić, właśnie nie myć po prostu tych brwi, nic z nimi nie robić. Znaczy wiadomo, jak się idziemy pod prysznic i tak dalej, po prostu poleci na te brwi, to po prostu osuszyć właśnie tą chusteczką, no i, i tyle, żeby po prostu to jak najmniej tego dotykać, jak najmniej tym robić, a właśnie jakieś peelingi tego, tego, tego typu rzeczy to już w ogóle odpadają, to jest zbrodnia i wręcz nie można tego robić, więc ja już tutaj się gimnastykuję, po prostu myję twarz tutaj do spodu i od samej góry, żeby tutaj przypadkiem coś tam na ten brew po prostu nie, nie skapnęło i nie zostało. No i szczególnie na początku jakby to jest bardzo istotne, ale później wiadomo, już z czasem to będzie coraz bardziej spoko, ale ten miesiąc podejrzewam, że będzie taki jeszcze, zobaczymy jak to będzie wyglądało. Ale spoko, ja nie czuję, żeby to był jakiś, nie wiem, gigantyczny dyskomfort, żeby coś tak, nie wiem, bolało teraz czy coś. W momencie, gdy mm, przestało działać to całe to całe znieczulenie, to też po prostu w momencie, gdy już ruszałam tymi brwiami tak do góry, to wtedy czułam, że rzeczywiście coś tam mnie trochę boli, że jakby jest ta otwarta skóra po prostu, taka ranka. Teraz już jak ruszam, to jest okej, ale czuję, że coś tam jest tak jeszcze nie na sto procent, że ta skóra, nawet jeśli ona już się, już się odnowiła, już coś, jakaś skórka tam jest, to że jest hiper delikatna, taki delikatny nabłonek, więc zanim to się jakby tak relatywnie normuje, to też ulegnie zmianie. Kolejna kwestia jeszcze jest taka, że to jest właśnie powiedzmy taki tatuaż, więc jakby skóra będzie też pracowała pod spodem. To nie jest tak, że to jest jakby mur beton to i to będzie, się, będzie niezmienne w zależności od tego, jaki ja będę miała odcień skóry, tylko w momencie, gdy właśnie się opalisz, to ta skóra jakby pod spodem również się opali i to też ulegnie zmianie względem tego odcienia docelowego, że tak powiem. No i oczywiście ważne jest to, żeby to, żeby o te brwi dbać w taki sposób, że pięćdziesiątką i kremami się tego stosuje naprawdę. I teraz tym bardziej właśnie, że skóra jest dużo bardziej delikatna i tak dalej, to też jest bardzo ważna kwestia, żeby zadbać o filtry. O, o co się w ogóle powinno zawsze, zawsze dbać, ale tym bardziej pięćdziesiątką mocno i konkretnie na wakacje i tak dalej. Będę musiała o tym szczególnie pamiętać i szczególnie o to zadbać, żeby te brwi były odpowiednio zabezpieczone. No i co? I wydaje mi się, że to tyle, starczy chyba, tak mi się wydaje, na tę chwilę. Jeśli macie jakieś pytania, to dawajcie na dół. Może zrobię po prostu drugi filmik kolejny na ten temat, bo wydaje mi się, że to jest taka fajna, ciekawa, modna i fajna rzecz po prostu, więc jakby warto jest o tym szerzyć wiedzę. No i co? Dzięki za oglądanie i siema, do następnego. Pa, pa.